Pozdrowisz mnie? Proszę.
Dobra, pozdrawiam Polskę.
Dziękuję. Ej, poczekaj, poczekaj.
Co?
Powiedz na YouTubie, jak się nazywasz.
Chodź.
Uważaj, bo tutaj masz dalej.
Idzie
Tu tak samo jak tutaj, tylko że bez L. Tutaj powinno być K, jak jest L.
A, CzajniczekVR.
Tak.
Schody do nieba. Może nie do nieba, ale na platformę to jest prędzej.
Ło.
Daj. Dobrze. Tak, i tak muszę się wracać. Tam.
Siema! Ja jestem pomarańczowy.
Ciekawe, to dobrze.
Siema, siema. Ej, ktoś... Ej, nie mówcie, że mnie nie rozpoznajecie. Nie mówcie, że mnie nie rozpoznaliście.
Ja... I nie mówcie, że mnie nie rozpoznaliście.
Powiem ci, ja ciebie nigdy nie wiedziałem.
A ty oglądałeś mój kanał?
Czekaj, czekaj, daj mi przeczytać twoje imię.
Co? Oglądałeś mój kanał?
Nie wiem nawet, jak się nazywa.
Jo!
Tak się nazywa? Czekaj, czekaj, zasubskrybuję cię, będę
Pierwszy rzut
Zarąbiście.
miły.
oka myślałem, że jesteś czarny.
Nie, czekaj, muszę sobie przeczytać.
Szarika się nazywa, ale sobie napisałem Szarika VR.
Siema!
Nie, czekaj.
Czekaj, czekaj, daj mi przeczytać twoje imię.
Tak naprawdę Igor Sport. Igor Sport się nazywa.
Daj mi czajniczek?
Igor Sport, okej.
Czajniczek. Czekaj, poprawię.
Czajniczek? Nie brzmi się jak czajnik.
Ale zależy, który czajnik.
To jest milion czajników? Czy w sumie tak?
No ja jestem CzajniczekVR z Gorilla, tak, więc tak jakby...
Nie. YouTuber? Jak się nazywałeś?
Tak, jestem YouTube i TikToker.
Teraz nagrywasz?
Igor Sport.
Nagraj mnie na YouTube.
Igor Sport.
No, nagrywam teraz, jesteś na odcinku.
Jupi!
Zarąbiście.
Jupi!
Właśnie takie reakcje widzę codziennie.
Lata, lata, lata. Harry Potter.
O, balon.
Ej, Harry Potter dołączył do serwera.
Zagubiony balon. No balon!
Harry Potter!
No i do nieba.
Harry Potter!
Dobra, teraz informacja. Info, jak chodzi o Discorda. On już wystartował kilka miesięcy temu. Serdecznie chcę was na niego zaprosić. I to by było tyle, jak chodzi o info. A, jeszcze info. Na Vinted sprzedajemy świeczki. Znaczy na razie jest jedna świeczka, ale jak ktoś chce wesprzeć kanał, to proszę, możecie sobie kupić taką świeczkę, dostaniecie rangę na Discordzie.
Jako pierwszy wspierający będziecie mieć też będziecie mogli pisać na takich serwerach, na których normalni ludzie na Discordzie nie mogą pisać u mnie. Czyli taki moderator, ale nie można banować, kikować i tak dalej. Więc jak chcesz mieć taką rangę, to zapraszam cię serdecznie do subskrybowania i możesz też przy okazji kupić sobie świeczkę, jak chcesz mieć taką rangę. Ja już nie przedłużam i zapraszam do dalszego odcinka.